Posłuchaj, ona nie płacze dlatego, że ją zostawiłeś. Nawet w dupie ma tą twoją nową lalę. Myślisz, że płakałaby z powodu kogoś takiego? Kogoś, kto na nią nie zasługiwał? Kogoś, kto pozostawiał tak wiele do życzenia i tak mało dawał od siebie? Przecież ona wie, że na twoje miejsce od pstryknięcia palcem ma 5 innych fajnych facetów, lepszych od ciebie. Ona nie płacze z twojego powodu. Ona płacze, że dała się oszukać. Że dała serce na dłoni komuś, kto powiedział jej, że kocha, a było to tylko kłamstwem. Wiesz, dlaczego czuje się samotna i oszukana? Gamoniu, bo słowa kocham cię to obietnica. Obietnica tego, że zawsze będziesz się starał, że będziesz zawsze i wszędzie. Że choćby niebo się waliło jej na głowę, to staniesz i je przytrzymasz, bo nie dasz jej zrobić krzywdy. Że zrobi wszystko dla was, bo kochasz, bo chcesz, aby ktoś mógł być przy tobie szczęśliwy, bo chcesz, aby był twój, przy tobie, na zawsze, rozumiesz? A gdzie jest twoje kocham? Ile jest dla ciebie warte, skoro rzucasz je tak bezrefleksyjnie? Baw się dobrze, póki możesz, bo choć ona już nigdy do ciebie nie wróci, to wróci do ciebie ktoś inny. Wróci karma, która teraz skrupulatnie liczy każdą jej łzę. Ona nie płacze dlatego, że odszedłeś. Ona płacze, bo zabrałeś jej sny, zabrałeś marzenia, zabrałeś nadzieję. A za to wszystko dałeś tylko kłamstwo. Ona płacze, bo ona nigdy nie łamie obietnic, a tobie przyszło to tak łatwo.